Niegrzeczny Grześ.
Rany, jak ja nienawidzę swojego ojca. Dlaczego? Bo on ciągle daje mi karę za złe rzeczy, które zrobiłem. I to właśnie mnie złości. Ciekawi mnie, co tu mogę wymyślić, żeby zrobić zemstę na mojego tatę. Mam pomysł. Zamierzam pójść na dół do salonu, tam gdzie siedzi mój tata, potem stanę nad ekranem od telewizora, żeby tata nie oglądał tego programu i wreszcie zniszczę mu telewizor. Ale będzie się działo. No więc, zróbmy to.
Nie ma to jak spokojne i ciche popołudnie, aby usiąść na kanapie i obejrzeć wiadomości na telewizorze. Ciekawi mnie, jakie nowe wieści będą dzisiaj. Przekonajmy się i oglądajmy.
O nie, nie będziesz niczego oglądał żadnych programów na tym telewizorze, tato.
Grzesiu, a co ty tutaj robisz? Czy nie mogę mieć chociaż jedno spokojne popołudnie bez kłopotów od ciebie? A poza tym, dlaczego zasłaniasz mi ekran? Nie widzisz, że próbuję obejrzeć wiadomości?
Co mnie to obchodzi? Nie będziesz oglądał wiadomości na telewizorze. A do tego zasłoniłem ci ekran. Dlaczego? Bo powinieneś zrobić przerwę od telewizora, tato. Popsujesz sobie wzrok.
Grzesiu, proszę cię, nie zaczynaj ze mną tą dyskusję. Dopiero co wróciłem do domu po mojej ciężkiej pracy i chcę sobie pochilować, oglądając wiadomości na telewizorze, a ty mi zasłaniasz ekran. No więc, odsłoń mi ekran, Grzesiu, bo chcę obejrzeć te wiadomości w spokoju.
Nie, tato, nie zamierzam odsłonić ci ekranu. A teraz radzę ci, abyś wyłączył telewizor i byś coś innego porobił, niż oglądanie wiadomości na telewizorze.
Grzesiu, co ja powiedziałem? Nie zaczynaj ze mną tą dyskusję. Rzeczywiście mógłbym zrobić przerwę od telewizora, aby nie popsuć mojego wzroku, ale dopiero co wróciłem do domu po pracy, to mogę sobie obejrzeć telewizję. A teraz odsłoń mi ekran i daj mi obejrzeć wiadomości w spokoju.
Nic z tego, nie zamierzam odsłonić ci ekranu. A teraz proszę wyłącz tą telewizję i wyjdź na dwór się przewietrzyć. Jest piękny słoneczny dzień.
Grzesiu, zaczynasz mnie powoli denerwować. Jeśli natychmiast nie odsłonisz mi ekranu, to przegapię całe wiadomości i dostaniesz za to karę. Liczę do trzech, jeden, dwa.
Dobra, prosiłeś o to, zamierzam zniszczyć ten durny telewizor. W ten sposób nie będziesz oglądał wiadomości.
Nawet nie próbuj, Grzesiu. Jeżeli zniszczysz ten telewizor, to będziesz miał poważne kłopoty. Więc lepiej tego nie rób.
Za późno, i tak zniszczę ten telewizor. A więc, robię to. Nie ma odwrotu. Proszę bardzo, nie ma telewizora, nie ma oglądania. A teraz masz wyjść na dwór i się przewietrzyć, tato.
O nie, chyba mega przesadziłem.
Grzeesiu. Coś ty najlepszego zrobił. Jak mogłeś zniszczyć telewizor, podczas gdy chciałem obejrzeć wiadomości? Wiesz, ile kosztował ten telewizor? Ponad dwa tysiące złotych. A teraz nie mamy tyle pieniędzy, aby kupić nowy telewizor. Przez ciebie nie mogę teraz obejrzeć wiadomości. Wszystko po to, abym wyszedł na dwór i się przewietrzył. Bez sensu. Po prostu bez sensu.
Ale tato, ja nie chciałem. Przepraszam.
Nie, słowo, przepraszam, nic tu nie rozwiąże, Grzesiu. Jestem wściekły na ciebie za to, co zrobiłeś dzisiaj. Wiesz co, nie, mam tego dość. Dostajesz karę na dwa miesiące. A teraz idź do swojego pokoju i przemyśl sobie, co zrobiłeś dzisiaj.
Dobra, już idę do pokoju. I tak mnie to nie interesuje.